Kiedy byłam dzieckiem, moja rodzina często się przeprowadzała, bo nie było nas stać na czynsz. Za każdym razem musiałam zostawiać przyjaciół, co było dla mnie trudne. Pamiętam, jak jedna z przyjaciółek błagała mnie, żebym zamieszkała u niej, co wzruszyło mnie do łez. W końcu osiedliliśmy się w miasteczku, gdzie zyskałam wielu długoterminowych przyjaciół. Jedna z nich miała silny, dominujący charakter. Ludzie się jej bali, bo potrafiła publicznie kogoś upokorzyć. Była pełna dramatyzmu, ale starałam się być wsparciem, bo była moją pierwszą stałą przyjaciółką. Z czasem zauważyłam, że nasza relacja jest jednostronna. Kiedy próbowałam podzielić się swoimi myślami, przerywała, wyśmiewała mnie lub przechodziła na swoje historie. Kiedyś powiedziałam jej, że oszczędzam na samochód, a ona od razu wspomniała, jak rodzice podarowali jej Audi. W końcu zebrałam się na odwagę, by porozmawiać. Poprosiłam, żeby mnie wysłuchała i nie przerywała. Zamiast tego obraziła się, nazwała mnie kontrolującą i zarzuciła, że przesadzam. Wywiązała się kłótnia, po której powiedziała, żebym się do niej nie odzywała. Byłam zdruzgotana. Tydzień później dowiedziałam się, że rozpowiadała plotki, jakobym obrabiała innym plecy. W gniewie ujawniłam sekrety, które mi wyznała. Od zdradzania chłopaków po rozbijanie związków i przyjaźni. Ludzie zaczęli jej unikać. Trudno uwierzyć, że kiedyś nazywałam ją przyjaciółką. Ta sytuacja nauczyła mnie, że przyjaźń musi być wzajemna, a nie oparta na manipulacji.